Druga w nocy, to ja sobie postanowiłam zrobić kanapki. One są wegetariańskie, mają tylko posypane serem. Jesteśmy w Hiszpanii, no to pokażę Wam sos alioli, z którym będę jadła te kanapki. Ja wykorzystałam po prostu zwykły ser do posypania. Tutaj jest cebula, sałata, pomidor, właśnie sos jest z jogurtu i z tego alioli. Także próbujemy to, co ja tutaj stworzyłam. Zobaczymy, czy będzie brakować sosu. Bardzo dużo sosu mi wyszło. Nie ma sensu. Nie ma sensu. Nie ma sensu. Zobaczcie, pierwszą bułkę <clears throat> zjadłam. Tu jest sałatka. To jest po prostu bułka z sałatką. Z sałatką. To było mega. Nic nie zostało. <laughs> Teraz sałatka jest... Nie, to nie jest żaden sekret. Teraz nałożę. Oj, dostałam truskawki. Patrzcie. To jest ta sałatka, która była w hamburgerach. Jogurt grecki. Sałata. Przyprawy. Nie, jest jeden sekretny składnik. Jak on się nazywa? To warzywo. Wyleciało mi gdzieś z głowy, jak się nazywa, ale na pewno wiecie. Ono jest w tej sałatce. Brudne palce, ale najważniejsze, że paznokcie czyste. Słuchajcie, sałatka wyszła mega, mega. Każdemu polecam. Ja jej użyłam nawet do zrobienia właśnie tych kanapek. Coś fantastycznego. Polecam wszystkim. Wszystkim polecam. Użyłam też jogurtu greckiego do sosu.